Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj kolejne Q and A. Dlatego, że bardzo często zadajecie mi pytania, żebym na nie odpowiedział, ale nie zawsze starcza mi czasu, żeby udzielić odpowiedzi pisemnie albo elektronicznie. Dlatego wybrałem te najciekawsze pytania, którymi pochwalę się przed wami tutaj publicznie. Pierwsze pytanie. Patryku, jaki jest twój znak zodiaku? Hmm, pomyślę. T-Rex. Drugie pytanie. Ktoś napisał do mnie maila. Dzień dobry, czy mogę panu zadać pytanie? Odpisałem. Dzień dobry, właśnie pan je zadał. Ta osoba ponownie odpisała. Dziękuję za odpowiedź, życzę miłego dnia. Patryku, co to jest, jak z odbytu wystają takie długie włosy? Tasiemiec w peruce. Panie Patryku, odczuwam zapach ryby z okolic intymnej. Co mam zrobić? Proszę pokroić cebulę, dodać groszku, trochę oleju i będzie pani miała świetnego śledzia po królewsku. Patryku, e, ostatnio mam refluks żołądkowo-przełykowy, odczuwam zgagę, odbija mi się różnymi pokarmami. Ostatnio całowałem się z dziewczyną i podczas tego odbiło mi się kiełbasą. Dziewczyna uciekła. Hmm, na pewno pobiegła po musztardę. Panie Patryku, znalazłam w torebce narzeczonego stringi. Hm. A po co pani narzeczony nosi torebkę? Panie Patryku, dlaczego ma pan takie szerokie źrenice? Chyba pan coś bierze. Moi drodzy, ja mam szerokie źrenice, dlatego że y, jestem zestresowany, spanikowany w związku z epidemią. W związku z tym w pozazwojowych włóknach układu współczulnego wydzielana jest noradrenalina, która rozszerza mi źrenice. Kolejne pytanie. Dlaczego pan zamyka oczy, czy na przykład przymruża je podczas nagrywania? No to nawiązuję do ostatniej odpowiedzi. Skoro mam szerokie źrenice, to razi mi światło i dlatego zamykam oczy. Panie Patryku, jak pan reaguje na hejt? Co pana najbardziej tutaj denerwuje lub drażni? W zasadzie nic mnie nie drażni. Najbardziej lubię ten moment, kiedy jakiś hejter napisze się bardzo dużo, przez pół godziny bardzo długi tekst, a ja później w niecałą sekundę go skasuję. Albo gdy na przykład jakiś hejter napisał do mnie, że założył sto pustych kont i dał sto łapek w dół, a ja później wyłączyłem lajkowanie pod filmem.
Moi drodzy, kolejne pytanie. O, bo często mówiłem o zupie pomidorowej teściowej i ktoś mi zadał pytanie: Patryku, może podasz przepis na pomidorową od teściowej? Dobrze, ale proszę sobie wziąć kartkę, długopis i zanotować, dlatego że trzeba będzie długo i dużo pisać. No więc przepis na zupę pomidorową teściowej jest następujący. Po pierwsze woda, po drugie makaron i po trzecie koncentrat pomidorowy. Panie Patryku, mój ojciec ogląda filmy pornograficzne. Jeszcze do niedawna nie potrafił w ogóle korzystać z komputera, a teraz jak zobaczyłam w historii przeglądania, no to tam same pornosy. Co zrobić, żeby był bardzo zaskoczony i żeby przeżył jakiś wstrząs taki psychiczny, aby przestał? Proszę pani, najlepiej wystąpić w takim filmie pornograficznym i pozdrowić ojca przez ekran. Na pewno będzie bardzo zaskoczony. Panie Patryku, czy to prawda, że po dużej ilości alkoholu dziewczyny stają się dla mężczyzn bardziej atrakcyjne? Czy można to jakoś wytłumaczyć, biorąc pod uwagę biologię człowieka? No oczywiście, proszę pani, że tak. A jak pani myśli, dlaczego brzydkie kobiety zachodzą w ciążę? Panie Patryku, czy jest pan szowinistą? Nie, ja nie jestem szowinistą, ale pamiętam, kiedyś widziałem taki plakat, a na nim była taka kobieta, taka pewna siebie i tak pokazywała palcem i mówi: mężczyźni do kuchni. Pomyślałem sobie wtedy, a co, obiad już gotowy? No i panie Patryku, czy zdarza się, że pan coś źle zrozumie? Oczywiście, również mnie się zdarza, że czasami coś źle zrozumiem albo was źle zrozumiem. Na przykład y, ostatnio przeczytałem maila i to, co czytam, pierwsze zdanie: chcę namówić mamę na pieska. To sobie przez chwilę pomyślałem, a jak to jest na pieska? Dopiero później, czytając dalszą część tego maila, uświadomiłem sobie, że to nie chodzi o pozycję seksualną, tylko ta osoba po prostu miała alergię na sierść psa. Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, niektórzy z Was zadają mi wiele różnych pytań. Nie na wszystkie mogę odpowiedzieć. W związku z tym zdarzać się będzie, że czasami odpowiem na nie publicznie, zwłaszcza jeżeli te pytania wymagają dosyć krótkiej odpowiedzi. Jak to mówią, nie ma głupich pytań, pytajcie. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.